Co w Waszyngtonie omówi się o posunięciach Trumpa? Ludzie Bidena nie zeszli z siodła. Waszyngtońskie salony są podzielone w ocenie posunięć Donalda Trumpa w polityce zagranicznej. Co mówi się w amerykańskiej stolicy o szokujących dla Europy propozycjach prezydenta U S A? Zespół Bidena jeszcze nie zszedł z siodła, więc wszystkie ręce na pokład, bo nie ma w Departamencie Stanu jeszcze nowych ludzi, którzy odpowiadają za Europę, mówił w programie Świat według Polski politolog z Atlantic Council Andrew Michta. Analityk podkreślił, że perspektywa wypowiedzi i decyzji Trumpa w Waszyngtonie jest zupełnie inna, niż na Starym Kontynencie. To zależy od tego, z kim się rozmawia. Ludzie z Heritage Foundation, konserwatywny think tank, redaktor, czy ci pracujący dla republikańskich senatorów i kongresmenów wspierają Donalda Trumpa i jego politykę. Można usłyszeć wypowiedzi, że to najwyższy czas, że dzieje się to, co powinno, mówił dla Faktu Andrew Michta. Za kulisami Waszyngtonu. Jak salony komentują posunięcia Donalda Trumpa? Gość programu Świat według Polski dodał, że politycy i ludzie związani z Partią Demokratyczną bardzo krytyczne wypowiadają się o działalności Trumpa. Dlatego, że nadal bezpośrednio wini Joe Bidena. Bardzo często przedstawia poprzednika jako odpowiedzialnego za wszystko, co się stało. To trochę nieeleganckie, takie ciągłe się wykłócanie o przeszłość, ale taka jest osobowość Donalda Trumpa, komentował.